Patrz, nie ma granicy między światłem i cieniem. Cień jak przepływ podpełza do stóp, otacza nas i zacieśnia świat. Tylko dla nas.
Pulsujesz poezją, jak drzewo sokiem.
Poezja. Dla mnie to rzecz tak niepojęta, jak słyszenie kształtu albo dotyk dźwięku. Ale tylko poezja umie wiernie pokazać człowieka, pełnego człowieka.
Mario, miarą poezji jest miłość. Miłość człowieka do człowieka, którą ona budzi.
Miłość. Oczywiście, że miłość.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa! Szybciej! Szybciej!
Skąd masz takie ładne buty?